Wszystkie konie są w maszynie i ruszyły. Najlepiej przyjęła start Beyna, jest na prowadzeniu. Na drugim miejscu galopuje Obi. Beyna, Obi. Trzeci jest Dortmund. Do przodu przesuwa się także Bielik. Ale utrzymuje prowadzenie Beyna. Na drugiej pozycji galopuje Obi. Beyna, Obi. Dużym kołem Dortmund. Akcja przy kanacie przechodzi Bielik. I na ostatniej pozycji Ornak. Na prostą wyprowadza Beyna. Beyna bardzo dobrze przy kanacie przeszedł Bielik. Beyna utrzymuje prowadzenie. Beyna, ale Bielik przy kanacie atakuje. Idzie także Akcja. Beyna, Bielik, Beyna z Bielikiem. Beyna i Bielik. Beyna, Bielik, Akcja. Beyna jest pierwsza, Akcja na drugie miejsce przechodzi. Beyna, Akcja. Beyna, Akcja. Beyna, Akcja. Beyna jest pierwsza. Beyna, Akcja, Obi. Beyna, Akcja, Obi. Beyna, Akcja, Obi. Beyna nie przegra tej gonitwy, bardzo łatwo wygrywa Beyna na drugiej pozycji, Akcja, trzecie miejsce Obi, czwarty jest Ornak, na piątym miejscu Dortmund i szósty Bielik.